Get Dead Space? Nie wiem. Może będzie. Kikut. Where am I? Ale kurde, grafika. Nie zacina? Get out of the house. Spaghetti. Nie wiem czemu, ale nienawidzę spaghetti. Oho, chyba gówno w kartonie. Too high, I need to find a rope. Znaleźć linę, żeby się po niej odcięta dłoń. The door is tied with a rope. Ty, to nie można wziąć tych szczypców, co tam były, obciąć to i będzie git? O, pa. Można uciekać. I po gierce. Chyba za krótka kapkę ta lina. Myślę, że po niej się nie wydostaniemy. Explore the house in search of rope. O. Chyba coś w trumnie jest. Dziewczynka i mamusia z czerwonymi oczyma. Chyba tu nic nie ma, tu jest taka pokój pokazówa. Szafy się nie da otworzyć. Trumny też nie. There is a rope behind that door that I can open with a picklock. W sumie, jeśli chodzi o trzymanie napięcia, to takie gry są najlepsze, a nie gry, gdzie non-stop coś ci wyskakuje. Ale to prawda od zawsze znana w sumie. O nie. Ale widać parę w drzwiach i nic tam nie ma. Chyba że za zasłoną. Tam był taki horror, gdzie była taka biała dama za zasłoną i potem się bałem do łazienki wchodzić, bo też miałem taką kotarę w domu. Przy wannie. A ona była schowana. Nie da, nie da się odsłonić tego. Najgorsza świadomość, że coś tam może być, ale nic tu nie ma. Eksploracja. Clip? It can be used? Co? Ale jaki klip? Nie zdążyłem przeczytać. A, widzisz. Oj, zajebiście. Dawaj linę. O kurwica. Co jest?
Na dole coś będzie. W sumie to na jedno wyszło, jakby się od razu zeskoczyło. Koniec? Nie, chyba jeszcze nie. Aczkolwiek ta gra najdłuższa na świecie to raczej nie będzie. Będzie taka akurat o optymalna, żeby potem Diablo włączyć. Tak mi się wydaje, że z długością jej będzie. I often watch the abandoned house across the street. Everyone thinks my neighbor is missing, but not me. But I saw lights on, I saw the sea... Jest dziura w płocie, przez którą dostanę się do domu. I położę kres tej zagadce. Cokolwiek to znaczy, idziemy przez dziurę. O, to chyba mój dom był jakoś tak. Cześć mamo, cześć tato, jeżeli to czytacie, najprawdopodobniej poszedłem do tego dziwnego domu, o którym wam mówił, ciągle mówię. Widzieli, widzieliście zdjęcia, których nie chcieliście zobaczyć? Ej, pierdoły, no idzie do domu tam. Sąsiad dał tego króliczka mu w prezencie. O, i latara. Podew? Podew. Nożyce by się przydały, śrubokręt by się przydał. Jakaś broń ewentualnie do samoobrony. Tytuł gry Cha-
Brzuch boli od pizzy! <laughs>
Child Street. I mówił też o dziurze w płocie, ale to chyba nie ta zabita dechami, tylko jest jakaś ewentualnie inna. Chyba ta. Kurwa. Nie podoba mi się to, nie lubię. Nie widzieć i słyszeć. Czemu w ogóle chłop się włamuje na posesję, która nie jest jego? Przynajmniej kulturalnie zapukał. Tak jakby nie były zamknięte, tylko zastawione. Kurwa. Same się nie otworzyły. Find a room with light on the second floor. Ty, ale to jest ten sam dom, co na samym starcie był. Co próbowałem zejść w dół, się nie dało. Jeszcze by się tu Ghostbox przydał i D J Palasite. I to chłopaki z kanału innego. A nie wiem, czym chciał doświadczyć tego, co te chłopaki, co nagrywają i chodzą z tymi różnymi ustrojstwami po domu. Nie wiem, jak oni żyć potem mogą, jeżeli faktycznie coś zobaczą albo usłyszą dziwnego. Al- albo niewytłumaczalnego. Co to kurwa? To dzieciak? To dzieciak. Pa. Pikuje. Nic nie zobaczą? Dobra. A to co to kurwa jest?
Co tutaj robisz?
O!
Nie
Że mam jak najszybciej opuścić strych.
Masz dowód.
Postanowiłem przeskanować S L S otoczenie.
Jak, jak to wyjaśnisz?
Okej, jestem z powrotem.
Zaraz. To jest krzesło przed nim.
Wow, ktoś siedzi na krześle, what the hell?
Widzisz to, kurwa? I co teraz powiesz?
Chyba się komuś spodobało.
No. Czy tak, czy tak na poważnie? No w, w sumie to nie, ale... I tak bym nie poszedł do takiej chałupy. A co ja w ogóle miałem zrobić? Dostać się tu na piętro, gdzie świecą światła niby. Kotara, ale nic tam nie ma na szczęście. Jezu, pamiętam, jak wszyscy siedzieliśmy w takiej ciszy w skupieniu przed meczem w Gaming House kiedyś, jak w Hotsa graliśmy. I tam jakaś poważna, napięta sytuacja była. I pamiętam, nasz menadżer wszedł do pokoju w takiej ciszy i na cały pokój się spierdział tak głośno opór. I powiedział, że sorry, się spodnie spruły. Pamiętam to. I can try to go around the house and enter through the back door. A, widzisz. Ja się tak dziwiłem, bo... Kurwa, coś tam było czy nie było? Czy mi się wydawało? Coś mignęło zza sofy, czy nie? Chociaż w Valorancie bym to skanował już. Backdoorsy niby jakieś. Ty, ale jest, jest wiele osób, co pytasz się, czy wierzysz w duchy albo jakieś ciała, dusze, e, niematerialne rzeczy. I, I dużo osób, jak tak pytałem, to mówi, że nie, że to bójdy. A potem na pytanie, czy w takim razie jak nie wierzysz i to pierdoły, czy nie bałbyś się jakoś poprzywoływać tych duchów albo jakichś krzywych akcji pokręcić, to już mówią, że raczej by nie chcieli. To chuj chodzi. Ale nie zadawali pytania Rejgar po co, tylko mówili, że nie chcą. Kurwa. Widać było znowu go. Coś tam jest. Się gapi. To ta to chyba ta zabawka. Browary w lodówce, mleko, słoiki z miodem ludzkim i zabawka. O! Jest dostęp do schodów odblokowanych. Jest pokój ze światłem tam. Mam się dostać do tamtego pokoju, gdzie świecą się światła, a pokoje są zamknięte. Pytkę. Kurwa, tu nic nie ma, no. O, o kurwica. Ty, chwilunia, dobra? Bo już grałem w takie gry. We have been waiting for you, Armin. Kurwa, no. Dobra, siemano. What a disgusting smell from that door. Psuje się coś, to demony. A wyjść nie wyjdę. Komputer nie działa. Przez okno się nie wydostanę. Jestem zablokowany. Halo, ty klucz? Nie widziałem, że to klucz, szczerze. This looks like half of the key to the red door. But where is the other half? Druga połówka. Kurwa.
Problem z prądem. Czas iść. Ty, no można iść, ale ja chcę znaleźć drugą część klucza i dostać się do Red Doorus. Kurwa, to cień. I krasnal ogrodowy. Albo nie. It looks like the maker of the dolls lived here. A, dollmaker. Kurwica. Pewnie ludzka skóra. Druga część klucza i zawijam stąd. Coś mi się wydaje, że ta lalka się zacznie przemieszczać. A może go wypuśćmy? Nie zamykajmy go. Nie no. Miałem stąd iść. A ta lalka w sumie była widoczna już wcześniej. To jest ta sama lalka, która się szwenda po chacie. Która niby jest tam zamknięta, a jednak niekoniecznie. Gdzie wyjście jest? This door is supposed to lead to the basement. Do piwnicy niby mam się tędy dostać, a w piwnicy będzie pewnie druga część klucza. Albo chociaż... Yy, bym coś z prąduchem naprawił. Czy wprowadziłbym się ze swojego mieszkania, gdybym odkrył w nim zjawisko paranormalne? Kurwa. Oczywiście, że tak. Jeden dzień by mnie nie było. Nie żartuję. Jakbym tylko zobaczył, że się coś odjebało dziwnego i nie potrafię znaleźć wytłumaczenia logicznego, to pewnie nie ma następnego dnia. No nie, no dwa dni pewnie by to zajęło. Przecież on nawet powiedział, że lepiej się wydostanę z domu, bo są problemy z łącznością. Wydostałem się z domu i gówno. Wydaje mi się, że w tym pokoju coś musi być. To jest ostatni taki, nie wiem, fabularny pokój, co odkryłem. I nic w nim nie było jako tako. Oprócz tej lalki. Albo mam ją wypuścić i niech ona mi utoruje drogę. Może o to chodzi. Chodź, maleńki, idziemy. No powiedział, wydostańmy się z domu, bo prąd nie działa. To i idę. Jeszcze raz. Kurwa mać! Nienawidzę Endermanów, ich dźwięków. How did I leave my hat in the house? I have to get it back or my mom will kill me. Czyli trzeba wrócić. Dobra, coś się zatriggerowało. Niby czapę zostawiłem w domu. Wydaje mi się, że to była czapka. Let's play, haha. Kurwa. Najgorzej. Kurwa, zamknięte jest wszystko. Dobra, idziemy się wykąpać z nią. It's time to run away before it gets worse.
Kurwa, nie pamiętam drogi. Tu? Prosto lewo chyba. O nie. Jeszcze zagadka pod presją. Kurwa. Czy to jakieś anagramy? I, M, zero T. Jezus, jakaś zagadka. Wszędzie muszę je wjebać zagadkę, żeby nie było za prosto. A lock, my Benny had a similar label. Good thing I took. Chwila, bo myślę. Co tam było na tym króliczku? Bo mi zabrał go. Trzy litery były. Jeden, dwa, a brakuje pięciu. <laughs> I trzeba odzyskać misia, żeby miał wzór, jak to wsadzić. Albo go gdzieś schował, albo mi podał łapką, tak jak ostatnio. A że tu wszystko zamknięte, to trzeba wrócić do czerwonej zasłony. Właśnie więc, gdzie jest mój miś? Biały miś. Miałem go i go zabrał. Zgasło światło na sekundę i misia nie było. Jakiś specjalista złodziej. To nie było zablokowane? Wcześniej? Taką szafą wielką? R było? Ślepy. Gdzie było R? Gdzie miałeś R? Dobra, kłamiesz pewnie. Albo klucz, albo miś. Dwie rzeczy mnie interesują. Jest ty! Mój miś. Ha! No to co? Czerwone drzwi. Na suficie siedzi. Ty to dziecko bez nóg. Kurwa. Od kolan w dół ucięte. L. No oddaj to. No oddawaj, kurwa, widziałem to. A, jeść chcę. Are you hungry? How about I bring you some food from the kitchen? No dobra. Niech ci będzie. Nie wiem, tu muszę zmienić te słuchawki, bo czuję, że od tych słuchawek to nawet aż mnie, którego nie posiadam, aż mnie gniazdo tu boli od tych słuchawek. To jest tak jakby w tym miejscu gdzieś zazwyczaj ma gniazda. To czuję, że aż jakoś się uwiera dziwnie. Zazwyczaj tak nie jest. Tu jest kuchnia. Jest stół, jest lodówka. Nie wiem nawet, czy to kuchnia. Ale dał, dół już cały przepatrzyłem trzykrotnie. Jak nie dół, no to chyba góra. To też raczej nie kuchnia, chyba że ktoś się lubi w kiblu stołować. O! Wiadomość. Co tu jest napisane? Now I am alone, but I keep hearing stomping at night and even later that has been absent from this house for so long. Hmm. O, jest lodówa. Co on by zjadł? Piwo, mleko, zupki troszkę, grzybowej. Jest mój misio. A. Happy birthday from your neighbor across the street. B R. Co, i teraz mamy wrócić do drzwi i to... I to umieścić? Tylko w którym miejscu? Góra? O kurwa. Ten chciał jeść. Miałeś zajączka, oddawaj, złodzieju.
Chodź tu, cyka się. Albo poszedł do pokoju lalkarza. A on tam wszedł, a to był wiecznie zablokowany pokój kanapą jakąś, jakąś szafką. O kurwa, się porobiło. On mi przypomina twarz kogoś bardzo, ale nie wypada mówić kogo. No, napisali niektórzy podobne skojarzenie, co mam. Mózg i maczeta. At one point it went too far, Mortualia was too real, it seemed to me that she started to live her own life. Mortualia to chyba ta jakaś pacynka, zabawka czy coś, nie wiem. O co chodzi chłopowi. I found a dead boy's toy in the trash and I'm sure it was she. I put it over the T V so no one would get it. Over the T V? Przy jakimś telewizorze jest jakaś zabawka i pewnie w tej zabawce literka będzie. On the shelf above the T V. Siemanko. A ty. Jasny chuj. sto osiemdziesiąt stopni głową, niezły trik. Pamiętam a propos trików, miałem w podstawówce kolegę, z którym w piłkę dużo grałem i chłop w podstawówce umiał nogę, nogę za głowę założyć. Nie wiem, jak to możliwe było w takim wieku, ale se tak zakładał. Albo czasami dwie nogi. No, siedział normalnie tak jakby po turecku, brał jedną nogę za łeb i drugą też. Co to za problem? No w chuj duży problem. Stary, ja nie podnoś, podniosę nogi na trzydzieści centymetrów do góry, a ty za głowę chcesz podnieść. Jest to zabaweczka, lisek. Muszę wziąć krzesło, bo nie dosięgnę. Tak przynajmniej gra mówi. No nie ma tu takiego typowego krzesła, jest taki fotel. Nie ma takiego drewnianego, lekkiego krzesła, co by przetachać. O, jest. Chyba o takie chodzi, nie? Gites. Kurwa, czerwono. You are lucky to be born with such a pretty face. Take this toy from me. Druga litera. A jeszcze tu jest piwnica jakaś, basement. Było zablokowane to wcześniej, pewnie teraz też jest. Dobra, dawaj. U, A, no to co jeszcze? Jeden, dwa, trzy, trzy. Chłopczyk jakiś. O. A, to jedzenie dla tego chłopczyka. Po co mam go ścigać? Lewo. O! Kurwa! Kto by pomyślał, co? Ale niestety takie rzeczy zawsze. Ale to nawet dobrze się to wydarzyło, bo to trochę ciśnienie schodzi. Dwa, dwa razy z rzędu nie będzie czegoś takiego. Muszę to dozować.
Hello? Dajmy mu jeść. On nie ma rąk.
Przestańcie się śmiać z mamy Mona.
Have you seen a white toy here, like a monkey?
Przecież to taka radosna osoba, chyba nic się nie stało, żeby wstanął z łóżka lewą nogą.
Czy widziałem jakąś białą małpę? I'll try to help you, just please tell me what's going on here. Who are you? Where do you know me from? Nie, no to bardziej mnie obchodzi.
I'm Max. We know all about you. We've been watching you. We've been waiting for a long time. Time is dragging on very slowly here. It's cold and scary. I have been searching for this toy for a long time, but I haven't found anything. The dollmaker hid it to punish me.
Dollmaker schował przed nim zabawkę. Co to za dziwny zamek przy drzwiach, jak go otworzyć?
The kids put the lock so it wouldn't run away too soon. Instead of a key, each child used a label from their toys, given by the toy maker before we found ourselves here.
Why don't you all want to let me out?
You are our salvation. But it's not finished yet. The doll maker made the doll from our best body parts, but he didn't have time to insert the heart. But it's okay. Soon it will tear out your hearts and become kind, and we all will finally rest in peace.
But my mom and dad are waiting for me at home alive. You said you lost a toy, let me find it.
That would be great! The camera that the dollmaker built into the toy will help you find it. He used cameras to watch the children and select the best. You will find access to the cameras on this tablet.
Eee, czyli co, mam tablet, którym mam znaleźć jego białą małpę? No signal. O co tu chodzi? Coś się tu klika? Nie. Press jeden, dwa, trzy. jeden, dwa, trzy. A, rozumiem. To jest wokół tej zabawki. Jak przejdziemy obok niej, to powinno się światło zapalić z latarki albo mój cień być widoczny, czy coś. Jakieś pierdoły. Pa, oddala się. Oddalił się. Jest przy obrazie takiego jakiegoś z dużym nochalem. To jest w jakiejś skrzynce z zabawkami zamknięte. Ty, faktycznie. Oj. Dobra, wziąłem zabawkę. Jest. Walia. Jeszcze dwie litery. A, on tu stał. Na której kamerze teraz jest? Nie, to jest kamera z zabawki. Gapię się na nią. M. Jak miłość. Ostatnia literka. Motfu!
Oho, prądu chyba wraca powoli. Już nie mam tableta. Jedyny pokój, którego jeszcze nie odkryłem w tym mieszkaniu, to piwnica. Chyba ostatnią, ostatnią literę tak w pełni na czuja trzeba znaleźć, bez żadnych podpowiedzi. Oho, o tym mówiłem. Ostatni zamknięty pokój. Piwnica. Nie miałem żadnych przyjaciół, kiedy byłem dzieckiem. Próbowałem wymienić, zastąpić je zabawkami, ale nie były tak żywe. Zrobiłem swoją pierwszą zabawkę z, z Disemberet kota, ale nie była tak jak inne, ona miała duszę. Wkrótce zrobiłem zabawki z ptaka, psa, nawet z człowieka, który został uderzony, potrącony przez auto. Dałem im lepsze życie. Nie mogłem stać w jednym miejscu, chciałem ciągle czegoś więcej. To jest mój ostatni projekt.
Golden Kappa Test Bogu.
Stworzyłem Mortualię, albo Mortualia się urodziła. Czyli to jest ta sama zabawka jakaś pojebana. Mortualia. Jak robi już zabawki z ludzi i mówi, że nie może stać w miejscu i chce krok naprzód pójść, to z czego zrobił zabawkę? Nie wiem z czego, ale ta zabawka się Mortualia nazywa. Kopać? Kop. Wykopał trumnę, a w trumnie jest Mortualia. Zabawka z dziewczynki chyba. Nie wiem co to, ale ma jakiegoś misia. Ostatnia zabawka w zakopanej tru... O kurwa. Stare of your wonder. Nic nie widzę. Co tam było napisane? Stare. Halo. Care of your wonderful eyes. This toy remind me. Ech, kurwa, jakieś to. Jo pierdolę. Ale psychotela. A, to pokazuje drogi, którymi chyba nie powinienem... Nie przejdę! Jest za ciasno. Tu jest kuchnia. O, o, o! Będzie tędy chyba można wyminąć.
Kurwa no. Daj spokój. Dobra, ostatnia litera. Wyłazimy z tego kurwidołka. Mortualia. Co to znaczy? A, Mortualia to jest ta zabawka, jej ostatni, jego ostatni projekt. Zawijam stąd. Z tego patologicznego środowiska. Nara. Jedzenia nie dał? No nie dałem, bo był martwy. Jak miałem dać? No, w końcu światło, normalność. Komputerek. Tylko sąsiadów mam średnich. No. Czyli generalnie o co chodziło w grze? Mieliśmy sąsiada, który był dollmakerem i rob robił zabawki z ludzi, ze zwierząt. Te zabawki miały tchnięte w siebie życie. I nie wiem. Chyba tyle. I się z nim bawiłem. Ma koszmary, w których widzi ten dom. Dawaj refund? Czemu? Nie będę refundował takiej gier. Fajna była. The realization that I can't change anything is driving me crazy. Bezsilność. Nie wiem po co to, jak gówno to wygląda. Po co to? Oj, zabawka się powiesiła. Czy to... Ty, to ja się powiesiłem. Nie był w stanie wytrzymać bezsilności, tak jak pisał. Nie ma co igrać z paranormalnymi sprawami, bo cię zmiecie z planszy, ziomek.
¿Qué horas son, mi corazón? Te lo dije bien clarito.
Permanece a la escucha. Permanece a la escucha.